No siema, jesteśmy przed odcinkiem, od razu was informuję na wstępie, że za każde dwie łapki pod tym odcinkiem w kolejnym odcinku podejmę się identyfikacji jednego talizmanu, więc to od was zależy, ile tego będę musiał przygotować, a jeżeli już zostawiliście łapę, to strzelcie suba, jak tego jeszcze nie zrobiliście, a jak już go macie, to zapraszam do oglądania. Siemano, ja jestem Tomi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Best R P G. I co, jak po tytule widzicie, w dzisiejszym odcinku na pewno odwiedzimy expowisko pięćdziesiąte piąte yy, i je zaprezentuję. Zrobimy sobie kilka questów, wbijemy pięćdziesiąty dziewiąty level. Yy, taki plan odcinek oraz jeszcze, żeby było ciekawiej, otworzymy sobie skrzynkę setu nieśmiertelnych. Tutaj mam taką skrzyneczkę. Yy, poprzedni opening nie za bardzo oddał, więc tutaj udało mi się wydropić na tym serwerze właśnie z bossów, które już niedługo będą, yy, niedługo będą na moim kanale, będzie seria yy, właśnie zrobienia bossów yy, od tych najprostszych po najcięższe, więc śledźcie, zostawcie też dzwoneczka, subskrypcję i lajka. Od, o lajka od razu wam przypominam na starcie. Yy, a to co, lecimy ze skrzynią setu nieśmiertelnych, więc co? Cyk. I mamy, uwaga, po, tutaj się pojawiło na czacie, że otworzyłem skrzynię setu nieśmiertelnych, już ludzie zareagowali. A mam buciwa. Buciwa się prezentują w, tutaj w taki sposób. Inteligencja plus dziewiętnaście. To to nawet się pochwalę. Item. Co masz? Buty nieśmiertelnych. I powiem wam, że, że jest to chyba dobre. Jezu, na klan. Na, na tego, ja pokazałem to w klanie. Yy, dziewiętnaście inty. Max int. Ktoś mi pisze, że max inteligencja. Panie Hak, czy nie ma przypadkiem dwudziestu tutaj? Maxa? Ale jak jest inteligencja max, to super. To super, jestem zadowolony, bo, no bo to jest pode mnie. Tutaj Dorian pokazuje buty plus pięć. On ma trzydzieści jeden. Okej. Tutaj gościu ma, co tutaj ma? R P G, co tu ma? Halo. Yy, on ma dziewiętnaście, ale on ma plus jeden, więc... Więc tylko nie wiem, co on ulepszał, ale chyba inteligencję. Nie wiem, jakim on ma maga, więc raczej inteligencję. Yy, ten tutaj ma kaczor plus siedem, trzydzieści osiem inteligencji. Yy, chyba full jest inteligencja, więc ja jestem z tego zadowolony, na pewno będę używał. Chyba że ktoś mi naprawdę da fajną ofertę, to, to się, to się tego, to się, yy, to się zastanowię. Póki co lecimy tutaj do skrzynek. Yy, wezmę sobie z nich, tutaj mamy tytanową stal, tą z tego ekspowiska na moim levelu oraz tutaj skórę spaczonego. Wykonamy sobie questy. Yy, i tytanowe kości. Tutaj wszystko wezmę już. W razie co tu zostanie. Więc expowisko pięćdziesiąte piąte.
Jest to stare expowisko z... Znaczy stare expowisko, tak jak było, tylko jest dodany jeden mob nowy. Zaraz wam pokażę. O, mister Manga. Eee, a my wykonamy sobie questa. Pierwszy quest był na tytanów, który ukończyłem. Drugi był na osadników takich spaczonych, z tych właśnie dropią te skóry. Ja specjalnie dokupiłem sobie trochę więcej tych skór, bo nie dropiłem, nie dropnąłem tyle tych skór, ile potrzebuję na questa. Eee, to zaraz zobaczycie. A drugi quest był tutaj u Pepina właśnie, żeby zabić trzystu sześćdziesięciu pięciu tych, osad-, tych spaczonych osadników. Zrobiłem to już przed odcinkiem, żeby nie robić żadnych timelapsów ani cięć, bo uznałem, że to jest takie trochę mech, więc, więc po prostu zrobiłem to przed odcinkiem. Wykonamy sobie questa, czterdzieści dziewięć tysięcy trafia, czterdzieści dziewięć tysięcy expa trafia na moje konto. Yy, I kto tutaj ma kolejnego dla mnie questa? Ty tutaj nie. Ty tutaj masz dla mnie. I muszę ci dostarczyć sto pięćdziesiąt sześć tytanowej... <laughs> się zagubiłem. Yy, sto pięćdziesiąt sześć tytanowej stali, więc dostarczam. Wbijam pięćdziesiąty level i do kolejnego brakuje mi tylko milion osiemdziesiąt trzy tysiące. Tutaj G Z, serduszko dla was leci. E, witajcie na YouTube. Od razu się przywitamy ze wszystkimi. E, I tutaj mamy gościa jeszcze, który nam daje tytanowe kości, znaczy questa na tytanowe kości. Od razu to też wykonamy. Cyk. Wbijaj na ty też. Eee, <laughs> Tutaj na live'a mnie zapraszam. Banan. Eee, no niestety ja jeszcze live'ów nie robię, to nie za bardzo internet mi na to pozwala. Ale będę starał się to udoskonalić eee, w przyszłości. Póki co wykonujemy kolejnego questa na właśnie na tę skórę spaczonych. sto dziewięćdziesiąt dwie skórę muszę mu skór muszę mu dostarczyć, więc klikamy to. Eee, dostaję dwie smocze monety, kozak i pięćdziesiąt cztery tysiące expa. I co, to wszystko, jeśli chodzi o questy? Pepin. O, tutaj jeszcze. Właśnie na tych bossów. Tutaj muszę pięciu zabić. Dobra, bierzemy to. Bierzemy to. Yy, I muszę zabić pięciu. Sobie na starcie. Wiecie co? Jeszcze sobie tutaj odpalimy dla wszystkich. O, to odpalimy. A niech mają gracze trzydzieści expa od Tomiego leci. Yy, I lecimy expić. Lecimy expić, wbijać level. Oraz te właśnie, przydałoby się właśnie te, te bossy poekspić. Czy porespić, nie poekspić. Znaczy expić też można z nich, ale to wiecie. Mam strasznie głośno Minecrafta. Czekajcie, ja sobie tutaj... Yy... No tak, dobra, już wiem, już mam tutaj przyczynę tego. Yy, a, jeszcze się wywaliłem.
Dobra. Yy, I jeśli chodzi o moby, to tak, mamy tutaj tych tytanowych wojowników, to są te szkielety oraz tutaj yy, tych osadników, czyli spaczonych, spaczonych osadników dokładnie, którzy są troszeczkę łatwiejsi. O, gościu nie chciał mnie... No, no właśnie. Ale dają za to mniej expa. Ja sobie wolę expić tutaj na tych tytanowych wojownikach, yy, bo respią się po dwa, tam zaraz wam pokażę takie fajne respy. I właśnie, no i więcej z nich expa, to wiecie, no więcej po prostu wyciągniecie z tych, z tych wojowników. Jeden <clears throat> i drugi. Mm, to dam sobie tutaj. Rzeczy na sprzedaż będą. E, tu się tu tych spaczonych dużo respi, to sobie od razu tutaj właśnie ich zluruję. I cyk. Tutaj ktoś ode mnie kupuje. Co ja mam w ogóle na... Sprawdź to mi. Co ja w ogóle mam tutaj? Nie wiem, co on kupił. To dwa K. Nie. Dobra. Nieważne. Ważne, że mamy pieniądze. <laughs> To się liczy. Mm. To co? Lecimy expić. Cyk, fireball. I mamy. Nawet stal mi wypadło. Ale stal, stal naprawdę tutaj dropi z każdego. Z każdego moba, więc tu jakiś rarytas nie jest. Bardziej na początku radzę wam yy, tego expić na tych spaczonych, żeby więcej tej skóry dropnąć. W ogóle mam trochę nadmiaru tej skóry, to zaraz sprzedam. Bo ludzie chętnie kupują tą skórę, a ona już tak mi się do niczego nie przyda, więc, więc po co mam ich tutaj gnić w ekwipunku. Mm. Cyk. Jeśli chodzi o bossa ekspowiska, boss jest w sumie taki sam jak te, te wojowniki, tylko jest troszeczkę może szybszy i chyba troszeczkę więcej damage'a zadaje, ale jest na to sposób. Można tutaj <laughs> zaprowadzić go pod spawna i ciągle się tepać i go robić tutaj na e, bronią białą, albo po prostu w górę się tutaj pnąć po tych tutaj e, po tych górkach, to wtedy on troszeczkę bardziej zwalnia, nie wiem jak tak to określić, zwalnia po prostu i łatwiej go zabić bronią białą. Oczywiście możecie w niego też runami napierdzielać, tak jak ja to zaraz będę robił, jak mi się zrespi. Dawać tutaj. Strasznie często się tu wywalam na nich.
W sumie trzy czy cztery dni siedzę na tym ekspowisku. Yy, a trzy dni w ogóle yy, siedzę na R P G u i nie ekspiłem tutaj. Więc trochę się zapomniało, jak tu się ekspiło. W sumie w półtora dnia wbiłem ten pięćdziesiąty ósmy poziom i zostawiłem sobie tak, żeby ten odcinek nagrać. I ciągle się to przedłużało, przedłużało. Aż w końcu dzisiaj się właśnie zabrałem za to. No i nagrywamy. Okej. O, zostały mi dwa H P, to już nawet w sumie nie ma, nie ma co jeść. Bo i tak zaraz padnę. Dobra, tam gościu robi, to ja sobie pójdę w tę stronę. Tutaj mamy dwóch osadników. Cyk. Ile tego expa? dziewięćdziesiąt, dziewięćset tysięcy. Okej. Raczej e, tego, raczej sześćdziesiątego levela dzisiaj nie wbijemy. Ale mogę spróbować wykonać te, te questy na te pięć bossów. Czemu nie? Chyba że coś odwali zaraz w tej grze i nie będzie mi respiło tych bossów. Tak to respiło mi ich praktycznie cały czas. Jeśli chodzi o drop z tego bossa, to to jest łuk. Łuk z niego może dropnąć. Zaraz wam pokażę, no, tylko umrę, to na działkę pójdę, to tam mam kilka tych łuków. Całkiem spoko łuk jak na, jak na ten level. Jak ktoś na przykład nie ma tego łuku nieśmiertelnych, ani nie jest strzelcem, to w sumie chyba jest najlepszy, jaki może zdobyć, chociaż mogę się mylić. Ale na pewno jest jednym z lepszych, więc od razu pedom i wam zaprezentuję ten łuk. Czy zaprezentuję, pokażę. Strzelać to raczej z niego nie strzelam. Chyba że jakieś questy na przykład na... Tutaj jest jeden i tutaj mamy... Tylko jeden łuk mam? No, jeden łuk mam. Może tutaj gdzieś jest. Nie. Nie wiem. Może sprzedałem jeden. Yy, no ale tak to mniej więcej wygląda. Tutaj ten łuk, no. No co, moc osiemdziesiąt osiem, płomień dziesięć, siła czternaście, inteligencja trzynaście, zręczność jedenaście i szczęście trzynaście. pięćdziesiąty szósty level, legendarny. Dodaję cztery serduszka i zabiera minus dwa szybkości. No. Całkiem, całkiem naprawdę fajny łuczek. Dobra. Hmm. Wracamy expić. Expić i wbijać, wbijać level. Oraz bossy respić. Właśnie, bossy tutaj. Jeszcze ani jednego bossa nie zrespiłem.
Cyk, dobra. <clears throat> Cały czas mam te rzeczy Get Outa. Na razie długo go nie będzie. Bo się chłopak przygotowywuje, więc... Więc chyba nawet będę je niektóre rzeczy tutaj ulepszał. Bo i tak w sumie teraz jeszcze no, przez długi czas będę ich tutaj posiadaczem. A miło by tutaj było mieć jeszcze lepsze statystyki z nich wyciągać. Tak, tak wiecie, pożyczył mi to zawsze mogę też mu ulepszyć za to, że dał mi tutaj właśnie korzystać z tych rzeczy. A w międzyczasie i tak sobie już tam ogarnąłem yy, swoje rzeczy, tylko jeszcze mam je nieulepszone. Mam tam po, mam tam po skrzynkach pochowane oraz, oraz mam jeszcze... Co ja tam mam jeszcze? Coś miałem. <clears throat> Talizmany mam jeszcze właśnie. Yy, w kolejnym odcinku będę... Pewnie macie wstawkę na początku. Będę identyfikował talizmany. Tyle ile łapek zostawicie, to tyle talizmanów zidentyfikuję. Dwie łapki równa się jeden talizman do, do Akary. Więc to od was zależy, ile będę musiał tych talizmanów zidentyfikować. Oczywiście nie przesadzajcie trochę. Mam nadzieję, że nikomu tam nie, nie przyjdzie do głowy, żeby kupić mi jakieś łapki czy coś. No bo raczej, no wiecie, no raczej nie będę, <laughs> nie uznam tego, jak ktoś mi kupi sto pięćdziesiąt łapek. I będę musiał, kurczę, pięćdziesiąt talizmanów zidentyfikować. Tak normalnie, spokojnie podejdźcie do tego tematu. Zostawcie łapkę po prostu za dobry materiał. I, i co? No i myślę, że tak jakby było, jakby było trzydzieści, może maksymalnie czterdzieści łapek. Eee, oczywiście jak będzie pięćdziesiąt, to będę musiał, kurczę, dwadzieścia pięć talizmanów identyfikować. No ale no. Po prostu nie szalejcie. O, tak to powiem. Mm. Ostatni ten opening fajnie przyjęliście. Tam było czterdzieści dwie łapki w pewnym momencie. Yy, ale minął czas, który był tam, tam przeznaczony na te łapki oraz w późniejszym czasie, nie wiem, YouTube zaczął usuwać te łapki. Się zdziwiłem, bo na przykład już jak nagrałem ten odcinek z openingu, wchodzę tam na ten kanał, to jest trzydzieści pięć łapek. Nie wiem, czy albo ludzie zabierają, albo YouTube usuwa, bo raczej to drugie. W sumie po co kto, ktoś ma dawać łapkę na jeden dzień, a potem zabierać. Może są takie trolle. Dobra, nie wnikam. Ale właśnie się zdziwiłem, że kurczę było czterdzieści trzy, czterdzieści trzy łapy, a potem wchodzę i jest trzydzieści pięć. A, nie tutaj. X pięćdziesiąt pięć. Eee...
Hmm. Ktoś dropnął z tego? Expowiska bossa niedawno? Bossy nie chcą dropić coś. Ludzi na serwerze jest całkiem, całkiem dużo. No, działka, nie. Yy, klan zamek. Sobie pójdę zregenerować manę, bo, bo już na oparach tutaj lecę. Cyk. I X pięćdziesiąt pięć. Yy, I co ja tam jeszcze planuję? Planuję zrobić odcinek. Nie wiem jeszcze kiedy będzie, ale będzie odcinek w takim, że tak samo wykorzystam to, że ile łapek zostawicie, to tyle otworzę na przykład skrzyń niepokonanych. Yy, czy tam tych skrzyń, co wypadają z Omegi oraz z, z Fantoma, wie, no wiecie, o których skrzyni mi chodzi. To właśnie planuję zrobić taki odcinek, że na przykład tam zostawicie dwadzieścia czy trzydzieści łapek, może czterdzieści, to też dwie łapki, jedna skrzynka, czy albo trzy łapki, jedna skrzynka. Więc no. Taki mamy odcinek w planach. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo trochę ostatnio krucho z, ze zwojami na brodacze oraz tam monstrum. Ja tam nazbierałem trochę gemów, więc na pewno będę robił te bossy, wszystkie najpierw te normalne bossy, znaczy normalne, te słabsze bossy za gemy. Potem jeżeli mi się wydropią, jeżeli mi wydropią brodacze, to na pewno nagram brodacza i monstrum. Krakena zobaczę, bo tam jeszcze nie próbowałem krakena robić, zawsze płacę Dorianowi, bo, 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 bo pamiętam z poprzednich edycji miałem problemy z tymi krakenami, więc wolę mieć takiego pewniaczka yy, niż, i zapłacić dziesięć tysięcy, niż po prostu nie mieć nic w portfelu. Znaczy w portfelu, yy, w, w ekwipunku, jakby na przykład przegrał, znaczy przegrał, <laughs> jakbym umarł na tym krakenie. Jakiś taki dzisiaj bardzo rozgadany jestem, nie wiem co, nie wiem dlaczego. <clears throat> Może dlatego, że zdałem kolosa, pochwalę się wam tutaj na studiach, udało mi się. Eee, to może dlatego jestem taki dzisiaj zadowolony, szczęśliwy. <clears throat> um, to co? Jemy marchewy. I dalej próbujemy dropnąć tego bossa. Ja muszę pięciu zabić, kurczę. Dużo, dużo muszę zabić. A jeszcze ani, ani jednego nie zrespiłem. Chyba że zaraz zrobimy po prostu... Yy, zrobimy zaraz tego jakiegoś timelapsa albo jakieś cięcie. Po prostu wrócę, jak będzie boss. Ale to jeszcze chwilę można poekspić.
Cyk. Jeden. Drugi. Po tysiąc expa na tym zwoju, nawet ponad tysiąc. tysiąc sto sześćdziesiąt sześć, no prawie tysiąc dwieście expa wyciągam z nich. A co dopiero na dziewięćdziesiąt procent, co tu się dzieje? Prawie dwa koła wyciągam z jednego moba. Z bossa to już w ogóle dwadzieścia tysięcy prawie. To wiecie. Żyć nie umierać. <laughs> Ale niestety nie mam, nie mam tego takiego zwoju. <clears throat> No ale mamy trzydzieści procent, to tym się trzeba tutaj zaspokoić. O, Kaper ma dwie skrzynie przeznaczenia, będzie otwierał. Dorian mu zrobił. Zobaczymy zaraz, co tam mu dropnie. Kieł cienia, co to jest? A, dobra. Okej. O, ma zwój na Fantoma. To całkiem miły boss jest Fantom, wam powiem. Całkiem w sumie... Um, całkiem i Omega. Całkiem przyjemny. Omega trochę mniej przyjemny, bo tam na Omegę to trzeba Bogo mieć. Albo po prostu Geomikstur. Ale tak to na przykład y, Deathwing oraz y, Phantom to są bossy, które da się zrobić po prostu bez takich, bez takich rzeczy. Oczywiście jak ktoś jest magiem, jak ktoś nie jest magiem, na przykład tym wojownikiem czy paladynem, ma oczywiście trudniej. I no i ma trochę, no po prostu ma trochę trudniej, tyle. <clears throat> Cyk. Eee, coś tam podrupało. Śmieci wszystkie do, do skupu. Proszę mi dać tu jednego bossa, halo. Tutaj nie chcę, nie chcą mi dropić w ogóle. Poza odcinkiem to w sumie boss za bossem leciał, a teraz teraz to lipa. Mam wrażenie takie, że kurczę, zaraz się okaże, że znowu um, znowu osiemset K będę tego bossa szukał, znaczy szukał, próbował wydropić, wy, zrespić, a, a się nie zrespi dopiero pod końcówką, pod końcówkę filmiku się zrespi, gdy już wbije level i filmik znowu będzie trwał czterdzieści minut. A, no niestety. Raz daje, raz nie, po prostu.
Ale już niedługo ten sześćdziesiąty level. Będę miał tą moją koronę. Ja mam tą koronę w, na działce. Co już tam załatwiłem. Tą koronę nieśmiertelnych, czy jakoś tak się nazywała. Yy, I sobie nie będę śmigał. O wiele lepsza jest niż ta korona wieków, którą chciałem dropnąć yy, u Kowala. Więc no. Jak ktoś się zastanawia, to od razu po prostu mówię, że lepiej poczekać do sześćdziesiątego levela, po, poekspić sobie na tej koronie licza, czy tam nie wiem, jaką tam możecie jeszcze mieć. No na koronie licza nawet. No. Można do, doekspić do tego sześćdziesiątego levela i od sześćdziesiątego levela macie tą nieśmiertelnych. A tą od Kowala to wiecie. Lepiej te chimery oraz yy, co tam jeszcze jest? Chimery oraz kikimory. Lepiej sprzedać albo zrobić z nich gemy. Bardziej odda. Chyba że ktoś chce, to wiecie. Wolna ręka. Właśnie sobie jeszcze dwie runy miałem. Znaczy runy. Eee, się wywalę tutaj. Tylko. Mm, zabij mnie. Dobra. Pedom. Ja powinienem mieć jeszcze tą, ten krąg ognisty. Tym ognistym kręgiem też się fajnie zabija te moby. Jest tutaj. Piekielną runę zostawię, a, a ten krąg po prostu tutaj fajnie oddaję. Zużywam raz wiązki tego kręgu i, i nie ma dwóch gości. Cyk i cyk i nie ma dwóch. Dobra. Wiecie co, ja chyba wam przewinę to. Ja wam przewinę to i po prostu wrócę do was, jak już zrespię bossa. Bo tak to kurczę. Do jutra można expić. No nie chcę też, żeby jakiś tutaj ten odcinek był długi, więc... Więc się zaraz widzimy.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. I'm Safe and sound, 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 I'm safe and sound.
Siema, słuchajcie, jest mały problem, bo niestety nie udało mi się e, nagrać e, tam, znaczy udało mi się nagrać e, tylko dźwięk, niestety nie ma obrazu e, z tego właśnie zabijania bossa, wykonania ostatniego questa z tego ekspowiska oraz tam wbicia levela sześćdziesiątego. E, bardzo was za to przepraszam, ale no niestety na dysku zabrakło mi miejsca i, i przestało mi nagrywać od tego momentu. Na szczęście mam e, tą, ten materiał tutaj tam dwudziestej trzydziestej minuty. No niestety nie skapnąłem się, dalej zacząłem sobie tam grać i taka dupa wyszła. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo w sumie trochę straciliście, bo no, całkiem fajne y, rzeczy tam dalej robiłem. Między innymi właśnie też tutaj y, te moje buty, które wydropiłem. Czekajcie, ja wam tu pokażę szybko. Y, te buty, które wydropiłem, y, ulepszyłem na plus trzy. Tu już poza odcinkiem zrobiłem sobie plus cztery. Y, I zużyłem tam jedną księgę, żeby właśnie dobić ten sześćdziesiąty poziom. No niby coś tam wiecie, ale zawsze to yy, byłby po prostu dłuższy odcinek. Mam nadzieję, że więcej takich rzeczy nie będzie i co? Widzimy się w kolejnym odcinku w, w za dwa dni, więc wyczekujcie i zostawcie łapki. Pamiętajcie, że dwie łapki, jeden talizman do identyfikacji. Trzymajcie się, cześć!